Cześć.
Cześć.
Ej, krzywo masz czapkę. Jedziemy do Ikei, do Jyska i do Leroy Merlin po świąteczne ozdoby.
I tym razem stwierdziłem, że nie puszczę jej samej, bo no, nie byłem zadowolony po ostatnich zakupach.
Te dwie poszewki, jedna mu się podobała, jedna nie.
Jak może.
No, szału nie było.
Poza tym też uznałem, że to jest trochę mało, a ja mam własny interes w tych zakupach. To znaczy chcę ustroić choinkę, bo no, wiadomo, mamy bombki i wszystko, ale ponieważ w tym roku, w zeszłym roku technicznie rzecz biorąc, ale w tym tak już na poważnie pojawił się Oliwierek u nas, to bombki muszą być bezpieczne, bo obserwując tego małego kolesia wiem, że inaczej by je zjadł. A szklane bombki plus dzieci, not so safe.
Ej, właśnie, czekaj.
Chciałbym kupić drewniane i słomiane bombki.
Może zapytamy widzów, jak sobie radzili z choinką, jak mieli takie dzieci od 1 do 3.
Nasz interesuje wszystko, wszystko sprawdzę organoleptycznie. <laughs>
<laughs> Ty nadal masz krzywą czapkę.
Nie, poprawiłem to pod tym kątem, tak.
Może ty masz krzywą głowę?
Krzywy ryj.
O. Patrzcie, jaka super łazienka.
Syl, to nie jest ten haul.
Co?
Ozdoby świąteczne.
Ale zobacz, jakie ładne kafelki.
Halo, halo, ozdoby świąteczne.
Nie potrzebujemy przypadkiem takiego stolika, jaką ozdobę świąteczną? <laughs> Nie. Nie, nie mam ochoty na kawę, ale mam ochotę na takie świece. Myślę, że to jest bardzo świąteczny mood. I tu jest od razu tacka.
Nie, no ta tacka.
Ale tacka nam nie pasuje. Musimy znaleźć coś innego, ale musimy mieć tackę na świecę, na gwałt. Bo teraz one stoją u nas na talerzu i to wygląda brzydko. Zobaczcie, tu już się zaczyna mood.
To może weźmiemy choinkę.
O, od razu ubrana. Ej, a te lampki na okno nie potrzebujemy? Potrzebujemy. Patrzcie na tę lampkę. Fajnie będzie wyglądało. Nasi sąsiedzi mają podobną.
Która lampka? Gwiazda.
Żeby w oknie postawić, a nasi sąsiedzi mają podobną i będziemy taką mieć spójną kamienicę.
Kupmy więcej lamp. To będzie tak, że wiesz, że my dominujemy konkurs na lamp.
Że wygramy z nimi. Ha! Oni nie wiedzą, że jest challenge, ale się dowiedzą, jak zobaczą, że obstawimy wszystko tymi lampami.
Macie czerwony koc?
Weźmy go, weźmy go.
Jeden czy dwa?
Jest piękny. Ile kosztuje?
I to jest, decydujemy, czy stówę?
Od tak stówę. No, to nie wiem, czy bierzemy pół nawet.
Co jeszcze możemy wyrzucić go po drodze?
Weźmy jeden, tak. Adwentowe świeczki.
Możemy kupić takie zielsko.
I to ładne jest. No może kupimy takie zielsko. Tu jest super opcja.
Przed nami też naszą wiarę.
Takie LEDowe lampki, które się wkłada pod klosik. A my ten klosik mamy. I LEDowe lampki mamy, ale z Kika.
Ciekawe ile te kosztują.
No właśnie ciekawe, ile te Ikeowe. Gdzieś tam później ogarniemy, bo te ładnie bardzo wyglądają. Ta jest dość duża, jako taka na świecę. 5 dych kosztuje. Ja myślę coś mniejszego, bo to nam zajmie dużo miejsca na stole. Ołówek, hot dog, baterie. Są zasady.
Ja mu wtedy mówię, że on to powinien sprzedać, w ogóle nie zatrzymuj. A on, słuchaj, przy swoim.
Baby shark, tu, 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 baby shark, tu, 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 tu. Jest tu na ekspozycji tak godne lustro, że muszę wam nagrać stylówkę. To jest sweter i spódnica z Orseya, taki komplet, który wygląda jak sukienka, ale można to też nosić osobno. Torebka jest z <laughs> Lilu. Buty Isabel Marant. No i tyle. Ale ekstra wieszaczek.
O.
Jakie to super! Już tu kiedyś byliśmy, ale nie kupiliśmy takiej łapki na kancik. Ja chcę taką łapkę na kancik. Tu jest taka łapka.
Ale to chyba nie na ten kancik.
Na ten kancik. Widzisz?
Ja chciałem tylko powiedzieć, że są dwa rodzaje czerwieni.
Tak?
Serwetkowi tak mi się wydaje.
Będziemy dobierać serwetki do koca. Moim zdaniem to pasuje.
Piszcie w komentarzach, ale już będzie za późno.
Cyryl.
No to jest po środku.
To. To ładniej.
To jest taki royal.
Nie posłuchaj się mnie.
Dobrze.
Faktycznie z tobą zakupy idą mi znacznie lepiej. Już mamy całą torbę tą żółtą. Pokaż bokiem. Czemu tak robisz głupio?
Zawsze tak chodzę po Ikei.
A, okej.
Uwaga, uwaga.
Plastikowa.
No to jesteśmy w domu.
Idealnie.
Bo one mi się podobają.
Nie, w Ikei.
Wtem wydarzył się dramat.
Nie wzięliśmy złotej tacy.
Ja mówiłem, bierzmy tacę, najwyżej oddamy, a Syl będą później. I nie było.
Nie ma później, a one były na samym początku i dupa, bo my jesteśmy na końcu. I co teraz?
Nie ma tej tacy.
<laughs> Cyrylinku, tu są te bombki. Znalazłam chwasty.
Wieniec.
A jaki?
Ale my bierzemy.
Ten. Ten.
Nie.
Czemu?
Bo ty nie wiesz, co ja chcę zrobić.
Nie wiem.
Ja chcę go podwiesić pod żyrandolem.
Okej, to bierzemy ten.
Mhm.
Ten kosztuje 5 dyszek, a ten? Ten chyba mniej po prostu. Tyle wam powiem. O, 3.
A skąd się je bierze?
Te wieńce się bierze stąd? Czajcie, że ten wieniec już się wyprzedał i poprosiliśmy panią, żeby nam odcięła z ekspozycji. Ostatni został. Grzybków, bombek nie ma.
Nie ma. <laughs>
<laughs> Akcja IKEA zakończyła się dużym sukcesem, a teraz napórka na Iska. Sporo jest takiego drzewostanu świecącego. A, no, laleczki.
Ty nie lubisz laleczek.
Nie lubię takich.
Który się nazywa Gefion. Tylko 35 zybla, trochę drogi, nie?
Nie, szczerze mówiąc nie.
Nie?
Tak nie wiem po co to. Tylko że ona nam nie będzie pasowała do świecznika, więc to niestety wek.
No właśnie nie wiem. A jakbyśmy wzięli lustro i używali go jako tacy? Fajny wazon.
Powiem ci, że spodziewałem się nie wiem czego, może sam nie wiem czego, ale jestem głęboko zawiedziony.
Tak. Znowu masz krzywo czapkę.
O, się przekrzywiło.
Nie, is,
Tam są super te Mikołaje, tylko że mamy, więc jakby więcej nie trzeba.
którego już mamy. Upolowaliśmy na przecenie, polecamy, bo one zawsze zostają do wyprzedaży, ale te inne ozdoby to...
Ja szukałem jakichś takich fajnych bombek, takich, kurczę, jakichś słomianych <laughs> grzybków jak w Ikei, czegoś takiego skandynawskiego i rustykalnego i ogólnie tam nie było nic fajnego poza Mikołajami i powiem ci, że zrobiło mi się trochę przykro.
Takich grzybków jak w Ikei <laughs> wykupili.
<laughs>
Trochę tego tutaj jest.
To się nazywa Świąteczne Królestwo.
Bez kitu. I jaki wybór. Ciekawe, które będą plastikowe. Cyryl, tu jest pełno białych. O, ładne szyszki. O ja, to jest super.
Idealnego, jak to się nazywa? Dziadka do orzechów.
Pacyfek.
Dziadek do orzechów.
Nie, pacyfek. Pacyfon. Ja go nazywam pacyfon.
No faktycznie, ten jest daleki od ideału.
To którego brać?
No tego bez czapki.
No w Leroy to słuchajcie, wybór jest mega. Jak mi dasz dwa zyble, to wsadzę palec w płomień.
Nie, nie, nie rób tego. Nie.
Au, au, au!
Au, au.
3 dychy, 2 dychy.
No na świecę, no to to.
To?
No.
Kurczę, ja chciałam to.
No to jest tańsza.
No wiem, ale to jest ładniejsza.
No to jest podłużna.
Taki okrąglutek. Że podłużna będzie fajniej?
No to weź okrąglutek. Weź co wolisz.
Dobra.
A teraz jeszcze dla ciebie mam trudny wybór. A, ja w ogóle nie myślałem o bombkach do wieńca.
A, patrz to.
To ten temat jeszcze musi wrócić.
No.
Jesteśmy z powrotem. Jesteśmy cicho, bo Oliwier śpi za ścianą. Mamy zakupy z Jyska, z Leroy Merlin i z Ikei. Dajcie znać, czy byście chcieli taki filmik, w którym pokazujemy, jak stroimy mieszkanie. Taka świąteczna metamorfoza w jaskini elfów. Jak tak, to piszcie w komentarzach. No i Cyryl, teraz pokaż.
To zaczynamy od zakupów z Jyska Łap.
Jezu. No, to by było na tyle.
Lecimy dalej.
A, no to Leroy Merlin. Mamy tutaj paczkę szyszek. Dorodne, piękne. Będziemy nimi stroić coś.
Będziemy mówić, że sami zbieraliśmy.
Pacyfonek, tak zwany.
To jest dziadek do orzechów.
Dziadek do orzechów, ale my go będziemy nazywać pacyfonek. Tak jest fajnie.
No nie wiem, czy ta nazwa się przyjmie.
Myślę, że tak. Kupiliśmy, tak jak mówiliśmy, ale rym, bombki, które nie mogą się pobić, bo są plastikowe.
One są chyba ze styropianu, dokładnie rzecz biorąc.
I takie powleczone dziwnym białym pyłkiem, więc to będzie taka śnieżna choinka. Wszystko dlatego, żeby Oliwier nic nie pobił.
I czekaj, to moja systematyka, że zaczniemy od największych, potem średniej i najmniejszych.
Tak. A sople to tak będą tam sobie gdzieś zwisać.
Ale one też są ze styropianu.
Mhm. Widzę, że 20 zł kosztowały. Akurat jest cena. Takie szyszki bardzo mi się podobały.
Ale to już jest szklane.
To jest szklane i dlatego to pójdzie gdzieś do góry na wieniec. I tacka na świecę, którą od razu przymierzymy.
Teraz.
Idealnie. Talerz może wrócić do użytku. Przechodzimy do Ikei. To jest wieniec, który musieliśmy zdobyć z ekspozycji, bo już wykupili.
Ale naprawdę jestem mega dumny. Syl poszła do tej pani. Najpierw chciała sama nożyczkami to <laughs> zdejmować.
Ale mi się nie udało, bo były szczepione taśmą te nożyczki.
I poszła do pani.
I tak chcemy go powiesić pod żyrandolem.
Pokaż. To nie ten żyrandol.
Ale może tę stroną?
To nie ten żyrandol, ale zademonstruj.
Tak, ale nie, odwrotnie. Żeby było choinką do dołu. Widoczkiem. Kupiliśmy ten pled. 100 zeta kosztował. Ale wygląda bardzo ładnie i świątecznie. Poza tym nie mamy ładnego świątecznego kocyka. Do tego pasują te chusteczki. Rolkę do ubrań, bardzo świąteczną. Przepaliła nam się jedna żarówka, <laughs> więc żarówki. Dwa opakowania plastikowych bombek. Niestety grzybki już wykupili.
Bo głównie nam chodzi o te białe, a w zestawie jak widać jest...
Smuteczek. Nie, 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 o te czerwone też.
No ale dominantę zrobimy z biało-czerwonych.
Biało-czerwone, super. Ale te tak.
Więc dlatego wzięliśmy dwie paczki, żeby było więcej tych, bo wszystkich czerwonych nie potrzebujemy.
To jest Cyryla wizja. Rolka. Jeszcze jedna żarówka. Łapki na... przeciwko Oliwierowi. <laughs> Takie łapki na kant szafy, żeby się bidulek nie uderzył. Jeszcze takie farfocle wiszące. Tak. Sznurek. I to jest sznurek konstrukcyjny do wieńca.
Ja coś czuję, że z tym sznurkiem to będzie bardzo wiele zabawy.
Tak. Mhm.
Sznurek i Syl, Syl i sznurek, Syl i sznurek, przyjaciele są dwa.
To będzie dużo zabawy. I wreszcie kupiliśmy tą taką...
Łap sznurek. A nie, nie możesz teraz.
Nie, weź, no dobra.
Kupiliśmy też taką gwiazdę do okna, która teraz może nie wygląda zbyt zachęcająco, ale obiecuję, że będzie.
Jest mało betlejemska w tej chwili.
Pałąk i tu będzie ta gwiazda, może mi tylko
Wow, super, super.
I tu są świeczki. Cały komplecik. One super wyglądają, bo są różnej wysokości i można takie ładne konstrukcje z nich ustawiać. Standard, baterie i serwetnik. Bardzo ładny i świąteczny.
Niestety bez tacy.
I wieszaki, tak zwane żabki.
Dziękujemy za oglądanie tego filmiku. Jeśli komuś się podobało i ktoś lubi świąteczne klimaty, to w grudniu będzie bardzo dużo takich filmików chyba u nas, nie?
Warto. Łapka w górę. No, będzie, będzie.
Także dzięki za oglądanie. Jeśli komuś się podobało, to łapki w górę. Wszystkich nowych zapraszamy do subowania kanału.
Dajcie znać, które ozdoby Wam się podobały i czy chcecie zobaczyć strojenie domu i co. Do zobaczenia.